Cześć, z tej strony BikeMaster. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w tej pięknej scenerii. Jest 12 lipca, godzina około 20. Wybrałem się tutaj po to, aby nagrać recenzję mojego roweru szosowego Lapierre Audacio 400. Do tej pory jakoś nie miałem czasu ani weny, żeby nagrać tą recenzję, ale postanowiłem to zrobić dzisiaj. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. No, wybrałem takie miejsce, żeby nie było zbyt wiele ludzi, zbyt wiele samochodów. No bo wiecie, zobaczą, że stoi z telefonem, coś gada, nagrywa rower, powiedzą, no debil. Więc myślę, że to miejsce nada się idealnie na nagranie filmu. Zapraszam do oglądania. Myślę, że dużo bardziej opłaca się kupić właśnie taki rower niż nową kolarzówkę w tej cenie. Zawsze będę Wam polecał kupować gdzieś tam używane, bo to jest po prostu wspaniałej jakości rower, który jako nowy wart był 2 razy tyle, 3 razy tyle, a uważam, że wcale się nie zużył jakoś strasznie i jeżdżę nim dalej, tak jak wtedy, kiedy był nowy praktycznie, więc polecam Wam serdecznie mieć zajawkę, mieć pasję, tak jak ja mam dużo różnych pasji, zajawek. Postaram się z Wami jeszcze innymi podzielić, nie tylko rowerami. Zobaczymy, jak to wyjdzie w najbliższym czasie. Postaram się Wam pokazać dużo więcej ciekawych rzeczy. A dzisiaj to tyle. Dzięki za obejrzenie. Cześć. Musicie mi wybaczyć niestety mój brak profesjonalizmu. No, rower tak chamsko oparty o drzewo, nieumyty w dodatku. Ale myślę, że lepsza taka recenzja niż żadna. Na początku powiem tylko, że rower kupiłem jako używany. Jest to rocznik 2014, ale jak na swoje lata, bo ma już lat 9, no to jest w naprawdę świetnym stanie. Ma tutaj takie minimalne gdzieś wgniecenia ryski, ale jest to naprawdę ledwo zauważalne. Nie wiem, ile rower ma przebiegu, natomiast widzę, że nie był jakoś mocno eksploatowany. Napęd tak samo nie jest wcale mocno zużyty. Rower był kupiony za 1700 zł. Mam do niego paragon, dowód zakupu, wszystko to, co poprzedni właściciel otrzymał po zakupie. Zważywszy na to, że ten rower jako nowy kosztował 4700 zł, no to uważam, że został kupiony naprawdę w świetnej cenie. Ogólnie rower szosowy używany poniżej 2000 zł jest ciężko kupić, ale jeżeli już jakiś znajdziemy, to myślę, że warto i lepiej kupić właśnie używany lepszej klasy. Wiadomo, że najlepiej z pewnego źródła, tak jak ja to zrobiłem, gdzie on ma nawet tutaj naklejkę, że został kupiony w polskim sklepie. O, zobaczcie, Gdańsk, ulica Grunwaldzka, wysepka.pl. Taka ciekawostka. Od razu rzuciło mi się w oczy ta saszetka. Myślę, że ja ją zdejmę, bo pasuje tutaj jak świni siodło. Od razu lepiej. Więc jeżeli kupimy taki rower nowy za około 2000 zł, oczywiście mówię tu o szosówkach, no to z całym szacunkiem, ale nie będzie on reprezentował zbyt wysokiego poziomu. A ten tutaj myślę, że tak na początek i już nawet jeżeli chcemy gdzieś dalej, szybciej pojeździć, to jest naprawdę super.
Teraz opowiem Wam o sprzęcie, o tym, co wymieniłem, co planuję w nim zrobić i generalnie o tym rowerze. Zaczniemy od moim zdaniem najlepszej rzeczy, jest to karbonowy widelec. W to warto zainwestować, jeżeli kupujemy szosówkę, warto na to zwrócić uwagę, gdyż ma on to do siebie, że bardzo dobrze pochłania drgania. To jest generalnie taka cecha karbonu i warto też zwrócić uwagę, czy rura sterowa jest karbonowa, bo przeważnie jest tak, że tylko rura jest z karbonu, a widelec już nie. A tutaj mamy i to, i to, i to jest najlepsze połączenie, gdyż daje to naprawdę świetny komfort jazdy z przodu i bardzo dobre tłumienie drgań, co w takim rowerze się przydaje, bo mimo wszystko jest on naprawdę straszliwie twardy i trzeba uważać nim na krawężniki, ale o tym opowiem Wam jeszcze później. Piasty mamy tutaj Shimano, jakieś tam, nie wiem nawet jakie, z tej samej serii co koła. Jest to Shimano 500, coś takiego. Opony z przodu to są Michelin Pro 4. Z tyłu również założyłem Michelina, jest to Dynamic Sport. Opona trochę tańsza od tej z przodu, natomiast obie są świetne i szczerze Wam je polecam. Hamulce, jak i cały osprzęt tego roweru kompletny jest to Shimano Tiagra. Jest to taka pośrednia grupa, jeśli chodzi o te szosowe. Moim zdaniem sprawdza się ona naprawdę świetnie, ma wiele ciekawych rozwiązań i systemów, o których zaraz Wam powiem. Rama jest moim zdaniem bardzo pięknie wykonana. Ten napis tutaj, to wszystko, te cienie, jest to naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Lapierre jest taką właśnie marką, można powiedzieć premium, jeśli chodzi o rowery. Jest to marka z Francji i jej poziom naprawdę stoi na bardzo wysokim poziomie. To, jeżeli chodzi o kierownicę, to ten materiał, jeżeli jeździmy bez rękawiczek, dlatego ja właśnie ubieram zawsze te rękawiczki, jest on średnio przyjemny, jeżeli ręce nam się spocą, to on się trochę klei. Nie jest to guma, jest to coś takie gumopodobne, ale jest dosyć szorstkie i jeżeli się spocimy, to trochę się klei, niezbyt to przyjemne. Kierownicę tutaj mamy Ritchey, to jest dokładnie Ritchey Logic Curve, nie wiem, coś takiego. O pozycji za kierownicą też opowiem Wam później, bo to jest osobny temat. Rozmiar tej pięknej ramy to jest 55 cm. Ja jeżdżę tak trochę z niżej ustawionym siodełkiem. A samo siodełko jest to zakupione przeze mnie w Martesie Witkop Medicus Twin. Świetne siodełko moim zdaniem w swojej cenie do około 100 zł. Była tutaj w tym rowerze taka totalna deska i ja wiem, że na rowerach szosowych powinno się jeździć na takim siodełku, ale moim zdaniem to jest świetnym kompromisem, żeby jednak nie była to kanapa, a było to względnie wygodne jak na szosówkę. Myślę, że więcej ciekawych rzeczy do pokazania jest z tej strony. Przejdźmy sobie teraz do napędu. Jest to, tak jak mówiłem, w całości Shimano Tiagra. Z przodu przerzutka Kaseta dwurzędowa. Moim zdaniem bardzo dobre rozwiązanie, jeśli chodzi o szosówkę. Pedały założyłem tutaj takie szersze. Moim zdaniem nie <laughs> wyglądają zbyt dobrze, ale są bardzo wygodne i przydają się. Wiem, że nie powinno być takich w sumie w szosówce, ale moim zdaniem jeździ się na nich świetnie, więc nie zamierzam ich zmieniać. Przerzutka tutaj z tyłu jest to Shimano Tiagra, kaseta 10-rzędowa. Te biegi są dość tak specyficznie zestopniowane, o tym też Wam opowiem za chwilę, kiedy będę Wam opowiadał o różnicach pomiędzy szosowym rowerem a rowerem górskim. Zauważcie jeszcze, że ta rama ma to do siebie, że jest tak specyficznie wygięta ku górze. Daje to taki efekt, że jak na nim siedzimy, to wydaje nam się, że kierownica jest strasznie daleko od siodełka. Nie widać tego tak na filmie, ale no doprawdy ciężko jest tam czasami sięgnąć. Tak jeszcze z wyposażenia to mamy tutaj od Gianta te uchwyty na picie. Jeżeli chodzi o takie wyposażenie dodatkowe, to ten rower nie ma nic praktycznie. Tutaj nawet nie ma lampki, nie ma licznika, nie ma dzwonka. Wszystko po to, że po pierwsze moim zdaniem uważam, że nie jest to potrzebne w rowerze szosowym, a po drugie no redukcja masy. Jedynie co mam to tutaj takie to światełko z Chińczyka, takie wystarczające, no nie jest małe. Uważam, że w tym rowerze napęd Shimano Tiagra naprawdę spisuje się świetnie, jestem z niego bardzo zadowolony. Wiadomo, że pewnie te napędy wyższych grup są minimalnie szybsze, minimalnie bardziej precyzyjne, ale uważam, że Tiagra to jest taka trochę nawet starsza Tiagra. Moim zdaniem ona jest zupełnie wystarczająca, jeżeli chcemy nawet gdzieś dalej, szybciej pojeździć i szczerze Wam ją polecam. Jeżeli chcielibyście nawet przejść, nie wiem, z jakiegoś Clarissa na tą Tiagrę, no to i tak to już moim zdaniem sporo da. Teraz opowiem Wam jeszcze o różnicach, które zauważyłem między rowerem górskim a szosowym, o takich moich odczuciach, bo sam byłem bardzo ciekaw, jak kupowałem ten rower, na ile te różnice są odczuwalne. Przede wszystkim, najważniejsze moim zdaniem, czyli pozycja za kierownicą. Tutaj zauważcie też, że klamki od hamulca są zintegrowane z przerzutkami, w sensie z manetkami. Bardzo ładnie to wygląda. Manetkę mamy tutaj. Ostrość. O, działa. Hamulec mamy tak, a biegi mamy tak. Tutaj mamy oczywiście analogicznie hamulec i biegi są o tutaj w tej manetce. Wygląda to bardzo ładnie, natomiast żałuję, że nie ma tutaj takiego rozwiązania, że również tutaj jest klamka. Widziałem takie podwójne klamki w niektórych rowerach. Wygląda to zjawiskowo, natomiast jeżeli jedziemy sobie w takiej pozycji, czyli takiej no bardziej jak na normalnym rowerze, no to nie możemy zahamować, czyli żeby zahamować, to musimy się na nim praktycznie położyć, bo jeżeli chcemy jechać tutaj i hamować i zmieniać biegi, to praktycznie leżymy na tym rowerze, więc nie jest to zbyt wygodne tak na dłuższą metę. Generalnie ten rower, jeżeli chodzi o wygodę, nie jest mistrzem, ponieważ on jest naprawdę szybki. Tutaj te prędkości osiągane i to przyspieszenie jest diametralnie większe, naprawdę. Przesiądźcie się na chwilę, a przekonacie się sami, to jest zupełnie coś innego niż w rowerze górskim.
Natomiast komfort jazdy też jest znacznie inny, ponieważ no trzeba uważać na każdą najmniejszą dziurę, najmniejszy uskok, na każdy najmniejszy krawężnik, ponieważ często jest takie uczucie, że dobija nam jakby opona do felgi, dlatego musi być bardzo duże też ciśnienie w oponie. Pomaga w tym oczywiście karbonowy widelec, tak jak już mówiłem, ale ten komfort jazdy jest naprawdę na dosyć niskim poziomie, więc lepiej jeździć nim po równych drogach, po asfaltach, czy nawet takiej drodze jak tutaj, zresztą jest to asfalt. I też takie bardzo spotęgowane wrażenie, że ten rower teoretycznie rozpędza się szybciej niż rower górski, którym jeżdżę regularnie i tak naprawdę mam na bieżąco porównanie, ale on sprawia wrażenie, że jedzie nim się ciężej. I jest to właśnie kwestia tego zestopniowania biegów, że tutaj mamy albo bardzo dużą zębatkę do szybkich zjazdów, albo bardzo małą i do podjazdów. I ciężko jakby to pośrodkować, ponieważ tutaj ta rozbieżność jest bardzo mała. Nie jest to złe, ale jest to takie wrażenie, do którego trzeba się na pewno przyzwyczaić. A teraz jesteśmy w zupełnie innym miejscu, parę dni później, bo wtedy jak nagrywałem, to rozładował mi się telefon. Także wracając, no rower sprawia wrażenie, jakby wyciągał od nas po prostu więcej mocy niż rower górski, mimo że jeździ się nim teoretycznie lżej, ale sprawia takie wrażenie, jakbyśmy po prostu musieli więcej energii wkładać w jazdę nim. A tak to generalnie rower świetny, bardzo udany zakup, cena w miarę okazyjna. Polecam każdemu kupować takie używane sprzęty zamiast nowych, no bo umówmy się, w cenie do 2000 zł można kupić taką fajną kolarzówkę, którą można już naprawdę pośmigać.